Cześć. Jak wiecie, sezon ogórkowy w pełni, więc trudno obejść się bez korniszonów. Wczoraj prześwietlałam moje ogórki, przy okazji zbierałam. Prześwietlałam w tym sensie, że usuwałam porażone liście i przyniosłam sobie ogórki, taką ilość. To są bardzo różne, właśnie od takich już dużych, można by powiedzieć, że są przerośnięte, po takie i mniejsze. I dzisiaj z tych ogórków zrobię korniszony, ale te większe pójdą do słoika ze słoną wodą, czyli będą ukiszone. Tym bardziej, że zostało mi z ostatniego razu zalewy. Już mam ją gotową, ją tylko ewentualnie podgrzeję, żeby zalać, zalać potem w słoiku. Do ogórków, do korniszonów używam kopru, chrzanu i czosnku. A i przepraszam, jeszcze gorczycy. Teraz będę myła ogórki. O zalewie w proporcjach będzie potem. Wszystko słoiki już mam wyparzone, więc mogę spokojnie zająć się myciem ogórków. Teraz będę nakładać już ogórki. No i co? No to zaczniemy tak jak zawsze od czegoś na spód. Damy do każdego słoika, nie będzie tego dużo. Z tego co widzę, przygotowałam cztery słoiczki. No niestety korniszony e, będę robić w mniejszych. Z tego właśnie względu, że ich tak dużo już nie mam, tych ogórków, a chciałabym mieć też. Chrzan pójdzie za moment między ogórki, najlepiej się go wkłada. Go troszeczkę właśnie sobie jeszcze przekroję na drobniejsze części. No i nakładamy, wiadomo, ciasno. Taki też się zmieści, będzie świetny.
Możecie sobie już w międzyczasie przygotować zalewę, ale ja w tej chwili tego nie robię, z tego względu, że ja nie będę miała dużo jednak tych słoików, więc i też nie będę przygotowywać wielkiej ilości zalewy. Tak układamy, żeby nam się tutaj wszystko zmieściło i ogórki były zalane w słoiku. A mogłam wrzucić wcześniej czosnek. Teraz on się tutaj nie za bardzo chce mi zmieścić, ale dwa ząbeczki, nawet trzy takie mniejsze się zmieszczą. No i upychamy gdzieś ten chrzan. Położymy go troszeczkę inaczej, nie musi stać, może poleżeć. Tu się jeszcze dałeś wcisnąć. Dobra, tak. Będziesz wystawał, to niedobrze. Nie masz wystawać. O, teraz jest dobrze. No i gorczyca. Można to zrobić dopiero na koniec do wszystkich słoików. Ja jest. Ja tak pół łyżeczki, bo lubię. I tak napełniam wszystkie słoiki i za chwilę będę przygotowywać zalewę. Przygotowuję sobie dwa litry zalewy. Jeżeli będziecie robić, to po prostu trzeba ileś razy tam, jeśli będziecie potrzebowali większą ilość, to będziecie po prostu mnożyć te proporcje. dwa litry wody potrzebuję. Przyprawy. Ziele angielskie, liść laurowy. I to będzie z przypraw tyle, chociaż ja czasami lubię też tak niecałkiem zmiażdżony na drobno pieprz wrzucić. Dosłownie szczyptę małą ja sobie tam dorzucam. I teraz potrzebujemy do tego jeszcze cukier, trzy łyżki na dwa litry. Soli trochę mniej, czyli tak generalnie jak się tradycyjnie sól dodaje do, yy, czy do kiszenia, czyli łyżka na litr. Łyżka soli na litr. Dwa litry to dwie łyżki. Rozpuszczam cukier, żeby nie przywarł, bo już palnik jest włączony. I do tego sto mililitrów octu dziesięcioprocentowego na litr wody, czyli ja potrzebuję dwieście. To jest jedna setka I druga setka. To zagotowuję, gorącą zaleję i wstawię do pasteryzacji na piętnaście minut. Gorąca zalewa. I tak jak mówiłam, trochę mi tego zostanie i będę miała na następną porcję już gotową zalewę. Jak chcecie, możecie wyłowić. Ja tutaj tak zrobię. Ziele angielskie to po jednym wrzucę jeszcze. Tak. Oczywiście wleję wodę, która nie jest zimna, bo słoiki, do słoików poszła gorąca, żeby się nam jakieś nieszczęście nie wydarzyło. Na razie tyle. No i tak muszę jeszcze dolać wody mniej więcej do połowy słoików. Od momentu zagotowania piętnaście minut i to naszym ogórkom wystarczy. Potem odkładamy je na ściereczkę, przykrywamy drugą ścierką i gotowe. Z dzisiejszego dnia te moje ogórki, o, korniszonki, proszę, tak wyglądają. To słoik z kiszonymi, ale takie kiszone większe i to na bieżąco będą, więc to nie jest zamknięte. To sobie tam będzie pracować w słonej wodzie. No i fasolka szparagowa przygotowana do blanszowania. Ta też. Wszystko będzie zblanszowane.